Uh, listen up. Uh, check it. Yo, I'm knocking like a knock when the drum kit. In other words, here I come, bitch. Straight retarded with the flow, your boys on some dumb shit. I got nukes and A Ks if you ask me what I come with. Cause there's a competition to kill if I wanna run shit. I'm hungry. No, you niggas hear it in me. So when it comes to this rap shit, I'll tear any M C. These cats really think they have a chance.
Siema, ja jestem szymixpl jeden, a ze mną jest B Z zero jedenaście i Xesu.
Cześć.
Siema.
Dzisiaj będziemy grali Escape'a. No, no to zaczynamy chyba, prawda?
No.
Stworzonego przez Dash.
To ja może będę...
What the hell.
Może zacznę od skrzynki. Weź łóżka, przydadzą ci się. Ja wezmę trzy.
Nie, dziękuję, nie potrzebuję.
Dawaj, też będę miał trzy.
A tu co to jest? Zasady. Yy, zasady. Pierwsze, nic nie niszcz. Drugie, graj na pokojowym. Dobra.
No, Peaceful raczej mamy, bo nie widzę nic tutaj.
Po... No, mamy, mamy. Dobra. No to idziemy. Level pierwszy. dwadzieścia, na, w nawiasie dwadzieścia pięć odjąć w nawiasie trzy plus osiem w nawiasie, w nawiasie razy trzy. Ile to jest?
No dobrze, to to będzie, już wam mówię.
Poczekaj. Mm.
trzy dodać osiem, jedenaście, dwadzieścia pięć odjąć jedenaście.
czterdzieści dwa.
czterdzieści dwa.
No.
cztery, cztery. dwa. O, dobrze.
A jeszcze, jeszcze chciałbym dodać, że to jest mapa stworzona przez Judasza.
Te, Ja już to mówiłem.
Judasza, no.
No.
Być albo nie być. Kto to napisał? Robin Hood. Hamlet. Hamlet.
Szer szereg.
Hamlet.
Nie, Kubuś Puchatek.
<laughs> Shrek, Shrek, nie. Level trzeci. Yy, na siedmiu wzgórzach pietrzy się Rzym.
What?
Nie wiem.
<laughs> What?
<laughs> Nie rozumiem.
Też nie.
Na siedmiu wzgórzach piętrzy się Rzym.
Będę, będę.
Może siedem.
Nie wiem, tu? Nie mam pojęcia. To może i to?
Czemu Rzym jest napisany z małej litery?
Nie wiem.
Uuu.
<laughs> Błąd ortograficzny. A, a nie stylistyczny, nie wiem.
Ortograficzne jakieś.
Aha.
Czekaj, tu jakaś tabliczka, a to jest level.
Dobra. Jeszcze raz.
Na siedmiu
Na siedmiu wzgórzach pietrzy się Rzym.
Piętrzy.
piętrzy.
Piętrzy, pietrzy.
Chyba pięć.
Siedmiu wzgórzach. O co tutaj może chodzić?
Hmm. Dobra, tu nie mam pojęcia. Osiem, dziewięć.
Naciskałem losowo każdą możliwą skrzynię. Yy, pfu, dźwignię.
Dobra.
Yy, chyba wiem jak.
Przepraszam, że takie szuma, ale...
Chyba wiem jak, chyba wiem gdzie.
No to poczekamy.
Cztery... Nie. Jak to może być? No. Nie wiem, nie ma pojęcia. A ty, Beziek?
Myślę nad tym, w sumie nie mam pojęcia też.
Na siedmiu wzgórzach pietrzy się Rzym.
Czekaj, wiem, czekajcie. Mam pomysł. To do góry. Weźcie, nie ruszajcie nic.
Okej, okej, okej.
siedem,
Może to?
trzy. siedem, pięć, trzy.
O. Ile nad tym myśleć?
Aha, okej, okej, <laughs> rozumiem to.
Level czwarty. Kolor flagi Danii. Y, wiem, że zielony.
B, b,
<laughs> Nie.
tak, weź to.
Y, poczekaj, poczekaj. Jakie to są kolory?
Ja byłem w Danii, ja wiem, czekaj.
Brązowy.
Czerwony. Czerwony i biały.
Czerwony wiem. Czerwony, biały. Dawaj.
Gdzie jest biały? Jest biały.
Jest.
Dobrze.
Level piąty. Cudów świata. Cudów,
siedem.
Siedem.
siedem cudów świata. Dobrze, i teraz chyba będzie...
Kolejny pokój. Nie, czy tak?
Co to będzie?
Ale tu ładnie.
Skrzynka moja. Dźwignia. Teraz tak, level szósty.
Dźwignia, okej.
Poczekaj, do, cztery do przodu.
Cztery.
Ej, ja, ja będę to robił. Cztery do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery.
Teraz dwa w bok.
Trzy w bok.
Dwa, trzy, no.
Trzy w bok.
I dwa do przodu.
Dwa do przodu.
Raz, dwa. No.
Wow. Jak tu ładnie.
Gdzie jest?
Dobra.
O, tu.
Jupi!
O, woda.
Ktoś wziął piasek chyba, bo tam...
Ja, ja, ja wziąłem, ale dobra.
Aha. U, i parkour.
Wyczuwam.
Level siódmy.
O, łatwy.
Łatwy parkour. Tak, łatwy, łatwy.
Ej, łatwy.
O, Jezu, ja spadłem. <laughs> Pigi.
Eziu, mistrz parkura.
Tak. To mi dużo do bezia brakuje.
<clears throat> Okej.
<laughs> Ktoś już spadł. Patrzcie, jak jestem wysoko.
No.
Pierwszy raz tak szybko nie odpadłem. Ej, czekaj, to będzie tu.
To jest, Boże, jakie to jest wysokie. Myślę, że ta mapa jest mniejsza.
O, bo, o Boże.
Tak. No.
Tam jeszcze dalej jest.
Mm. Byłem koło, byłem koło Ksesu i spadłem.
G G.
No ja jestem wysoko.
A to jest pogmatwane wszystko.
Byłem koło...
No.
Chyba tu powinienem iść.
Jak mamy na ciebie mówić? Kseś... Ksesio? Ksesia?
Ks
Ksesu.
Ksesu.
Normalnie.
Ksenia.
Chcę.
Dobra, chyba...
No jeśli chcesz w żeńskiej, no to proszę.
Nie.
<laughs>
Okej. Opsia?
O, panie. Ale wysoko.
<laughs> No cześć!
Cześć.
Gdzie to jest?
Mam lęk wysokości.
Chamsko teraz zepnę. Gdzie chamsko teraz zepnę?
Nie! Nie!
Ja pamiętam, jak mi to krzak
Szymon!
Ja.
robił, o Boże.
Uderzył mnie.
Spadł. Myślałem, że to Beziek.
No i co, będziesz robić?
Jestem wyżej, lol.
No nie, spadłem.
No i dobrze ci to.
No nie! Ej, coś mi się zlagowało.
No i dobrze. Zemsta jest słodka w jakimś sensie.
Czy ja skończyłem? Ja! Ja i skończyłem! Level ósmy teraz na lodzie parkour.
To poczekaj na nas. Czekaj na nas.
Tam jest parkour kolejny na lodzie.
Jeszcze bardziej hardkorowo.
Eee,
Słyszę to, jakbym ci teraz tak walnął, Xesu.
nie wiem.
O, już widzę.
Dlaczego się tepnąłeś?
Xesu!
Co?
<laughs> Dlaczego się tepnąłeś?
Cztery ser... Nie, trzy serduszka miałem wtedy. Ja nie...
Jakbym, spa jakbym teraz spadł, to już bym się zabił. I tak musiałem się teleportować.
No to poczekasz, a koło siebie masz...
Nic nie musiałeś.
No właśnie, nic nie musiałeś.
A, w ogóle byś, chciałbyś się pochwalić swoim kontem na YouTube?
Nie, bo wiem, że tak będzie w opisie.
A, a, a skąd wiesz?
<laughs>
A, no dobrze, dobrze. No ale jak coś, to zapraszamy na e,
Bo
Na kanał Bezio
kanał.
wiem, bo ja, bo ja tu cię wypromuję.
zero jeden.
Tak, tak, tak.
Moim trzydziestoma sześcioma osobami. Pięcioma, o, pięcioma osobami.
Mhm.
No jeszcze na kanał Krzes, Kse, Xesu.
Skakanie na lodzie. Nie ma, nie, ja nie mam kanału, póki co.
Fuck.
Już niedługo.
Może to...
Xesu. Ja nie oszukuję.
Tak.
Ja nie jestem z takich.
Ale tu jest fajnie pokazana ta mapa, tam.
Ja muszę to zrobić.
Ja cię nie kręcę, jakie to wysokie.
O, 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 laguje mi się i spadłem, dobra. A nie, dobra, gramy dalej. Ja nie jestem taki.
O Boże, tam jeszcze jest. Dyrty.
Beziek, spójrz się do góry.
Nie mam zamiaru.
Dobra, tepam się do was, bo się wkurzyłem. T P...
Nie do mnie.
Nie do mnie, no dobra, do mnie może.
T P... Siłą. Xesu. <laughs> Jeszcze.
Au! Znowu spadłem.
<laughs>
Mm, masz niemiecką klawiaturę.
No wiem.
No.
Wy już tutaj jesteście?
No, widzisz?
To pozdrowienia z wakacji.
Gdzie ty?
Kurde!
<laughs> Spadł. Mm. Jest, udało się.
Jeśli chcecie więcej odcinków Escape'ów, to łapkujcie, łapkujcie, komentujcie i...
Jest, jestem na pistonie. Level dziewiąty. Tutaj by... No. E, ale to chyba raz.
Jeśli chcecie na przykład yy, Escape'y z Beziem i Xesu.
Nie ze mną! Nie ze mną! Nie!
Nie tu? Nie. Teraz tu chyba i tu.
Wajchy trzeba używać.
Czekaj, nie, nie zmieć mi tej wajchy, bo...
Ja nie mogę dosięgnąć wajchy. Jak Beziek będzie wchodził, to nie wejdzie.
A ja wam, a ja wam teraz zniżę.
O nie, spadł.
A ja dam, jestem pierwszy.
No Jezus Maria, jestem na dole.
Dobra.
Nienawidzę lodu.
Jestem na poziomie...
Nienawidzę.
Co jest, Beziek, się możesz tepnąć, bo
Jestem na poziomie dżungli, level dziesiąty, dostań się na górę. To będzie hardcore.
ktoś naprawdę lub jest fanem e, parkoura.
Kto?
Nie!
Ale to jest proste. No! Tak, proste. Fajne. Wy jesteście na levelu dziewiątym dopiero?
Nie, ja to przejdę. Ja to przejdę.
<laughs>
Ja byłem tak wysoko, ja to przejdę.
Będzie, jak widzę, walczysz o honor.
Nie przejdę!
O nie, spadłem.
O, spadłem. Medal of Honor.
Nope.
Dam radę.
Okej. Nope!
No, czemu się... Speed mi się wyłącza. Znaczy, speed, szybki bieg. O, doskoczyłem. Jest. Doskoczyłem. No i teraz gdzie oczywiście? Tu. Jestem na levelu jedenastym.
Jest.
Może co? O, jabłko.
Jestem na levelu dziesiątym. Dostań się na górę, z czego dziesiąty level to jest dirt.
Dziesiąty level to jest...
Zazwyczaj
Nie, to jest dżungla. Ale jedenasty to są fajne jabłka. Nie, po co mi jabłko? Ej, rzuci, rzucić wam tam jabłka?
Japi! Przeszedłem!
trzeba.
Rzuciłem wam tam.
No. Wszedłeś, jeszcze trochę masz, Beziek.
Dobra, to może to rzucę.
Ale tylko trochę. O, jest, level jedenasty. Jest.
No, weź sobie jabłka. Level jedenasty.
Tak, tylko wszystko...
Nie, level jedenasty.
Aha.
Skacz po drzewach na górę.
Ten, tu jakie mechanizmy?
O Jezu, skacz po drzewach.
O, tak naprawdę co daje złote jabłko?
Zwykłe? Nie wiem.
Jakieś złote serduszka dostałem.
Ej, goddammit, gdzie tu jest dźwig? Jak ja mam tu skoczyć?
Gdzie?
No, tu!
O, dodatkowe serduszko.
Tam nie ma, a tu nie ma ani... Okej, okay, tu jest dźwignia.
Yy, tutaj ci się właśnie przydadzą, Xesu, te dodatkowe serduszka.
Level jedenasty.
Okej.
Skacz po drzewach na górze.
Okay.
Tutaj ci się przydadzą, Xesu, te, te, te jabłka.
Na górę. Okej.
Bo tutaj ciężko się... No, co?
Okej. Nie wpadłem na to.
Nie, już widzę chmury. Jestem w chmurach. Jestem Bogiem. Jestem Bogiem Minecrafta. <laughs>
Wróciłbym się. Okej, przeszedłem ten pistonowy poziom.
Dobra, już jestem w... O nie. Dwunasty.
To już tyle poziomów, że to jest sześć koniec.
Nie, no coś ci tam jeszcze jest chyba z dwa poziom.
Przeleciałem po tej mapie.
O, jeszcze nether, nether.
O, szaleństwo!
No i to mi się zawsze nie podobało. O, zacięło się.
Następny, le, y, następny. Jak będziemy nagrywać, może następny... Yy, nas, no właśnie, trochę, żeby było trochę mniej tego parkouru.
To trochę mniej parkouru, żeby było.
Nie, parkour jest najśmieszniejszy. O, złote jabłko, skąd się to wzięło?
Tak, Beziek lubi skakać.
No, bo jestem małpą.
I spadać w dół, i, spada, i spadać w dół.
O, to kocha najbardziej.
Ej, przeszedłem już parkour, nie śmiejcie. Fuck, skrzynkowy parkour.
O.
Najgorsze co może. Nie, skacz po drzewach w górę, co ja małpa?
No.
Dobrze, dobrze, tutaj nie ma czegoś tak, dobrze, tutaj nie ma czegoś takiego, że jak się spada,
O!
to nie na sam dół, tylko są jakieś te poziomy porobione.
No nieraz nie ma takiej.
E, tam trzeba było na sam dół. Byłoby.
Dobra, właśnie spadłem na sam prawie.
<laughs> Właśnie widziałem to. O, ja też spadłem. Ja jeszcze bym spadł na te, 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 te drzewa.
Gdzie wy w ogóle jesteście? Matko Boska.
No, ale blisko, szczerze.
Mm. Znowu.
Blisko masz do nas.
G G, jestem tam już gdzie wy.
Ty jesteś tam, gdzie my? U.
Odwróć się. Nie! Ty mała gnido. W żółtym kombinezonie.
Nie, weźcie, weź, weźcie się nie bijcie.
Masz jabłko na zgodę.
Mam jedno, po co mi drugie?
Nie.
Nie! Spadłem na sam dół, a byłem już, już, już tam przy Glow sto, y, so, Soul.
Przy le- następnym levelu?
Co to miało być?
Sól, sól, no chyba tak.
Przy Soul, to co spowalnia.
Soul.
Sól. <laughs>
Brawo.
Ja jestem przy glowstone. Nie!
God damn it.
O, o. Spadłem! Ale jestem znowu przy glowstone. Dam radę, dam radę.
<laughs> Dam radę, patrzę, taki szymik spadający.
Sam dół.
Okej, glowstone. Zniszczę was wszystkich.
Ja już byłem, ja już byłem prawie na następnym levelu.
Muahahaha.
Więc mnie nie pokonasz. Mówię, że jestem bogiem parkura.
Okej, mam piasek dusz.
Jest, jestem na... O Boże. To jest slow.
Hmm. Jeszcze tam jest nether, widzę.
O, doskoczyłem i...
Nethera. Okej, przeszedłem.
Jestem prawie przy...
Uff.
Jest.
Nie! Proszę, nie.
W sumie cieszę się, że to się... Cieszę się, że ten netherrack się nie pali.
O no. Ciężko było, jakby się palił.
No jedną taką mapę grałem, gdzie właśnie netherrack się palił.
No!
<laughs> Ej, nie za dużo tego parkura, przepraszam bardzo.
No, trochę przesadnie.
No, ale to, to mapa jest stworzona prawie z parkura.
To... A, chociaż widzowie z nas się pośmieją.
No. A szczególnie z Beśka.
Może z ciebie.
<laughs>
Jestem najdalej.
No co?
No właśnie.
Ale przedtem byłeś ten... Ostatni. Ale mi spacja łapie jak normalnie.
A teraz jestem pierwszy.
To było...
Eee!
Nie no, nie no.
No za dużo tego. Jak widzę już ten brązowy... Nie. Nie wierzę.
<laughs>
A szczególnie ze mnie się zaśmieją.
Nie, nie.
Okej, jestem już na wełnie.
Weź, weź teleportuj
A, dobra, tam
Beziu, zostaw to.
się do siebie.
jest wagonik.
Xesu, ostatni, ra ostatni raz.
Ej, nie, weź.
A potem ban albo kick.
Ej, nie, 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 nie bij mnie.
Co on ci zrobił?
Peziek!
Ojej, biedny spadł.
Ale z czego? Z wełny?
Ej, pocieszę was, tam jest jeszcze więcej parkura.
Ta, ile tutaj z tego parku?
Nie, ja nie wierzę, ja zaraz...
Peziek, proszę, proszę, Peziek.
Nie ma litości. Nie ma litości.
Co, co wy tam robicie? Dobra, muszę się.
Nie, wolisz nie wiedzieć.
T P.
Jezus, ludzie, przejdźcie to jak normalni ludzie.
Ale my skracamy ten film, znaczy trochę.
No i dobrze, on ma być długi.
Długi ta. Pół godziny będzie trwał na pewno. Nawet więcej. Z jakąś godzinę.
Pocieszę się, nagrywamy piętnaście minut.
Już? Anta.
No.
No. O no tak, jak mogłem o tym zapomnieć.
No właśnie.
piętnaście, no faktycznie. No chodźcie, czekam tu z wagonikiem.
Ej, poczekaj na nas, Beziek.
To...
Przejdźcie chociaż ten drewniany poziom.
No przejdę, już, już jestem daleko.
Drewna.
Ja już byłem dwa razy na tym poziomie, tylko że ty mnie żeś zepchnął.
<laughs> Tu komenda ukośnik T P się nie liczy.
A, no to...
Dobra. Dobra.
Nie, nie.
Nie! Spadłem. Najgorsze, że nie mam jabłka.
Znaczy to jest najłatwiejszy poziom.
No wiem, tylko że... Że jak... Ja bym...
O, o.
M D K. Ojej. No cześć. No cześć.
Nie!
No cześć.
Nie, nie, nie. Bo teraz wszedłem sam ładnie.
Poczekaj na mnie.
Ja wiem, co ty zrobisz.
<laughs>
Poczekaj na mnie.
Nie no dobra, chodź na górę i...
Jestem blisko.
Co ty robisz?
Ale mi się zlagowało.
<laughs> Szukam
Jest jeden.
Jest git,
Która ci
wagonik.
jest git, jest git.
przeszkodzę.
Tylko...
Jezu, ale wskoczył chamsko. Weź mi, dobra.
Dobra, dajcie mi wagonik.
Nie bij się.
Ja drugi.
To, to jedzie pierwszy.
Ja.
Opchnę cię. A, nie trzeba.
Au, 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 au.
Ziu.
Jedź.
Au, au. Ej, ja tylko, ja tylko widzę bokiem, what?
Okej, wjechałem.
Brom, brom. Jak ja lubię jazdy kolejką.
Ej, pakowałem się.
O Boże, ale się nacieszyłem.
Ej, zniszcz nas. Okej. Ej, weź zniszcz ten wagonik.
Czekaj, czekaj. Level nie patrz w dół. Dlaczego nie patrzeć? O mój Boże.
O matka.
Jezus. YOLO!
Ale fajne.
Komuś telefon?
Komuś...
Boże, ja teraz tak spadł.
Spadł!
Nie!
Nie, nie, Szymon, nie spadaj. O,
Dobra, ja już
Ej,
ja cię.
doszłem.
spoko, tam jest drabinka.
Tak, ale teraz dziesięć minut chodzi.
Level piętnasty, logika. O nie, to jest... A nie, poczekaj.
O, to to się, coś w czym będziemy słabi.
Coś... A, to jest to, co to taka zabawka zawsze jest.
Będzie.
Ta, co trzeba ją ułożyć tak samo jak na obrazku.
Na Minecrafcie działa jeszcze ta wodna winda.
Nie, ona już dawno nie działa.
Właśnie coś słyszałem, że nie działa, ale nie, nie, nigdy nie patrzyłem.
To jest najgorsze.
Naprawdę? Nie mógł tu zrobić schodów?
No właśnie, coś takiego, coś takiego szybszego można było zrobić.
Zrobić drabinki?
A co wy tam robicie?
Nie!
A, bo jak spadliście, to były drabinki. Ej, pomóżcie mi.
Nie.
Mi się zdaje, że kara drabinkowa jest większą karą niż śmierć.
A, bo wy tam wchodzicie. Czy wy dopiero jesteście tam?
Wagonikami.
Ej, to może tepnijcie się do mnie, jak jesteście tam.
Gdzie, gdzie ty jesteś?
Ja?
Nade mną?
Tak.
Bo widziałem, jakbyś spadał.
<laughs> Nie, to wagonik.
Aha.
Lol, ale wy, patrz. Jeszcze trochę daleko.
Nie, no nie mam zamiaru drugi raz spaść. Zabiję cię.
Nie tepaj mnie.
Co?
Co wy robicie?
Weź, ogarnij.
A, dobra. Koniec. No i co ci jest, Jezu?
No super.
Dobra. I zobacz, patrz, pamiętasz taką zabawkę, jak była?
A ja przeżyłem karę drabin.
Taka? Taka obrazek był i musiałeś z tego ułożyć? No właśnie, to jest taka...
Nie gadaj, nie gadaj.
Znowu spadłem! Eee.
Dobra, weź do mnie.
To nie chce działać. Jak na taką zabawkę, to to nie chce działać.
To jest. A, zepsułeś.
Czekaj, czekaj. A nie, dobra.
O, o, coś któryś ruszył.
Nie, bo tutaj jest jakoś nieogarnięte.
Ogarnijcie dźwignię.
No.
Weźcie przełączcie, nie klikajcie co popadnie.
Stój, wszyscy, wszyscy robimy tam do, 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 do.
To co?
Chyba że popsuliście mapę.
Nie, nie, raczej nie.
Nie.
To czemu to się nie rusza?
A wiem, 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 bo jak to
Hmm?
Logika, logika.
powinno się, to powinno się odsunąć tam.
Może to jakoś na zmianę powinno być.
Może nie powinniśmy wcisać wszystkiego co popadnie.
No dobra, no to któryś z was pierwszy pomyśli.
To ja może pierwszy.
O, o.
Okej.
Oj.
Nie rozbijaj szkła, lol.
Oj, dobra, zostaw.
Wyjdź stąd, wyjdź.
No ale jak, w jaki sposób one były od razu ułożone? Czemu zniszczyłeś piasek?
Nie wiem, jak my to ułożymy.
Połóż go tutaj.
To.
Dobra, no.
Połóżcie go tutaj.
Weźcie, czekajcie, jak to...
Czekajcie, ogarnijcie.
Nie ogarnę tego.
Nie klikaj wszystkiego, co popadnie, bo to się musi odblokować, bo to się nie chce.
Ja jestem słaby w logice, więc róbcie co chcecie. O, a ja, ja was nakręcę, dobra?
No weźcie, klikajcie coś. Ej, klikajcie, klikajcie.
Ja będę nakręcał.
Bo ten.
Okej, ja chcę to... Tak jak to było w pierwotnej formie. Nie wiem, czy to tak było.
Klikajcie, bo ja tutaj patrzę na to od spodu i...
Okej. W dziwny sposób.
O, ja wpadnę w dziurę. Bum.
Szymix szumi u ciebie.
Dobra. A, nie mogę tego.
No już.
Dobra. Ja sobie pozwiedzam widoki.
A jak to ma być? Ten, ten piasek musi się znaleźć jedno w prawo.
O Jezu.
To działa tylko na dwa pistony? Czy na więcej?
Hmm. Jak tam mamy ściągi?
Dobra, uspo- Dobra, spokojnie.
Nie. Coś się zepsuło chyba.
Okej.
Dobra, mam pomysł.
A tu nie ma żadnej... Nie, nie masz a łóżka.
Na pewno to, ta mapa jest przystosowana do naszej wersji.
Ej, weźcie idźcie spać.
Tak, jeden sześć cztery podobno.
Weźcie idźcie spać.
No.
Ej, idź spać ktoś.
No śpię.
Ty nie śpij.
Po co w ogóle mam spać, mamy iść?
Masz łóżko, dam ci.
No wiem.
Masz.
No nie, nie mam łóżka. No dobra, możemy iść spać.
Trzeba było wziąć na początku?
No właśnie.
Nie.
Dobra. Ja też, ale...
No, no e, chyba spadłem.
Dobra, już jest gites. O, po co ja to zniszczyłem?
I co by nam to dało?
Dobra, już tam.
No.
Zdaję, że...
Weź nie klikaj tego popadnie.
Dobra, ja klikam.
Ale może poklikajmy wszystko.
Który to jest lepiący się piston?
Lepią.
O, coś, coś się ruszyło.
O, coś, ej, stój.
Znowu.
No czoty.
Co to było? Jak na... Stój, zostawcie tak jak jest teraz.
Nie ruszajcie innymi dźwigniami.
Stój, zostawcie tak jak jest. Dobra, i teraz... I teraz idzie Beziek.
To powinno przejść.
No dalej.
W sumie każda dźwignia powinna za jeden, każdy piston odpowiadać, a ona nie odpowiada.
Bo może złą kolejność robimy. Albo jednym pistonem przypadkowo ruszyliśmy inny piston i to już się nie łączy.
To powinno być tak, jak było wcześniej. Jak to, to powinno być tak, jak ktoś tu przyszedł. Tą stronę ustawił.
No, ja jestem ciekaw, jak to wyglądało wcześniej.
God damn it. Co ja ruszyłem?
<laughs>
Gdzie jest Xesu? Co żeś zrobił?
No zepchnął mnie.
Dobra.
Szpamujemy dźwigniami, okej.
O, czekaj, czekaj, czekaj.
Zostaw! Zostaw!
Rusz tą swoją dźwignią. A nie, rusz tą swoją dźwignią, jeszcze raz.
Którą tą?
Tą, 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 czekaj. Tak, to jest to coś. No. Rusz pierwszy. I teraz ja tą. Nie. Kurde. Jak tu to, to, to.
Powinien jeden lepiący się być.
Czekaj.
Uh, listen up. Uh, check it. Yo, I'm knocking like a ninth when the drum kit. In other words, here I come, bitch. Straight retarded with the flow. Your boys on some dumb shit. I got nukes and A Ks if you ask me what I come with. Cause there's a competition to kill if I want.